Druhów w uznaniu zasług dla, za działalność na rzecz Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, a także na rzecz swojej macierzystej jednostki i ochrony przeciwpożarowej, odznaczam Ciebie w imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Tutaj na terenie gminy Małkinia Górna odznaczam druha w imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Serdecznie gratuluję, życzę zdrowia i dalszych sukcesów. Odznakę za wysługę czterdziestu lat w działalności Ochotniczej Straży Pożarnej. Serdecznie gratuluję, życzę zdrowia i dalszych sukcesów.
Szanowne druhny i druhowie, nie przypadkiem chyba wystawiliście te samochody, ta akurat jednostka, bo to taki dobry prognostyk w stosunku do wszystkich praktycznie jednostek. I chociaż mówiąc w kościele w czasie mszy świętej, po mszy świętej, że jestem wdzięczna za to, że mamy czym ratować, że to nasze doposażenie w jednostkach w krajowym systemie, ale także w jednostkach pomocniczych poszło do przodu. Niezmiernie, drodzy druhowie i drogie druhny, cieszę się z tego, że również zasoby lokalowe i tutaj po raz kolejny przy waszym święcie dziękuję wam za to wielkie zaufanie, za przekazanie przez zarządy poszczególnych jednostek gminnych we władanie wójtowu jednostek O S P. Długoletnie, dziesięcioletnie, pewnie do niektórych musimy wrócić. Za to, że nie baliście się, że tutaj zawłaszczymy wam tymi jednostkami, ale dzięki temu środki z budżetu gminy sprawiły, a także również środki z budżetu realizowane w ramach funduszy sołeckich, że naprawdę nie mamy się czego wstydzić, że mieszkańcy chętnie korzystają z tych obiektów, że one wyglądają ci naprawdę pięknie. Choć przy tej okazji, drodzy druhowie, bardzo serdecznie wam dziękuję za te cegiełki, które same wkładacie.
Tę myśl, która wyraża te, to ogromne pragnienie wdzięczności, uściśnięcia dłoni każdej i każdemu z Was w geście gratulacji inicjatyw, które podejmujecie. Gratulacji skuteczności, zarówno w rozwoju Waszych jednostek, jak i przede wszystkim innych podejmowanych akcji i przedsięwzięć.
W geście gratulacji, gratulacji za każde, każde działanie ratownicze, każdą pomoc, która jest udzielana, każdą inicjatywę, dzięki której w naszych społecznościach żyje się bezpiecznie, ale i bardziej zorganizowanie, bo to przecież właśnie dużo jest tej pracy organizacyjnej, pomocy przy różnego rodzaju uroczystościach i też piękniej, bo obok tego wszystkiego, co takie namacalne i ratujące, jakże urocze właśnie w tym dostojeństwie są takie uroczystości jak nasza dzisiejsza.
W pierwszej kolejności dziękuję tym, którzy dzisiaj zostali wyróżnieni, odznaczeni. Piękne wyrazy gratulacji i uznania. Gratulacji dla tego, co robicie. Ja powtórzę to, co wszyscy mówią. To, że ochotnicy od wielu lat budują piękne wspólnoty w naszych gminach, to jest praca nas wszystkich, ale przede wszystkim to wy, kochani, to wy, druhny i druhowie, wasza misja, wasza pasja, wasz szacunek do, do nas wszystkich. To nie tylko ochrona życia, mienia, ale wy jesteście wszędzie tam, gdzie jesteście potrzebni. Jak był COVID, byliście potrzebni, byliście z nami. Jak sprawa uchodźców Ukrainy, wy jesteście z nami. Ale jesteście w sposób szczególny również wtedy, kiedy w naszych wspólnotach samorządowych są święta państwowe. Wtedy wy w sposób piękny te święta honorujecie. Jesteście, kiedy są święta religijne, ale też jesteście w takiej wielkiej wspólnocie, kiedy dzieje się coś ważnego w gminie. Bez waszej pomocy, bez waszego wsparcia trudno byłoby pomyśleć o tym, co się dobrego dzieje. To wy budujecie gminę Małkinia Górna. Za to wam również dziękuję.
Wyrazy uznania, szacunku, wdzięczności za to, że jesteście o każdej porze dnia i nocy do dyspozycji waszych lokalnych społeczności. Ale właśnie nawiązując do poprzednich wypowiedzi o młodym pokoleniu w ochotniczych strażach pożarnych. Drodzy Państwo, druhny i druhowie, wy jesteście bohaterami. Jesteście bohaterami dla waszych rodzin, jesteście bohaterami dla społeczności lokalnych, dla nas wszystkich. I głęboko wierzę w to, że dając taki przykład, tych strażaków, ochotników nigdy nam nie zabraknie. Drodzy Państwo, Panie, panie druhny, panie druhowie, z okazji waszego święta gminnego życzę wam dużo zdrowia, wytrwałości, sukcesu w życiu osobistym, zawodowym. Niech święty Florian wam błogosławi, a opatrzność Boża czuwa nad wami każdego dnia. Wszystkiego dobrego.
Jest wasze święto. Święto strażaków, ochotników jest to święto ludzi skromnych, ale bardzo zasłużonych. W ubiegłym roku na terenie naszego powiatu powstało prawie tysiąc dwieście zdarzeń, a strażacy ochotnicy wyjeżdżali prawie siedemset razy. Ta liczba to jest dowód na to, jak ważne ogniwo stanowicie w systemie bezpieczeństwa pań-, państwa, ale przede wszystkim krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. W obecnych czasach być strażakiem ochotnikiem to nie lada wyzwanie. To nie tylko szkolenie podstawowe i w komorze dymowym, dymowej, ale również szkolenie w zakresie technicznym czy ratownictwo medyczne na poziomie kwalifikowanej pierwszej pomocy medycznej.
Ja bardzo krótko, ponieważ stojąc nieraz, tak jak tutaj druhowie w tym szeregu, wiem, że już kolana dają znać o sobie. Chciałem dołączyć do tych pięknych podziękowań, do tych pięknych słów, które tutaj dzisiaj zostały wypowiedziane. Dziękując Wam za Waszą postawę, za Waszą służbę każdego dnia, za gotowość do ratowania życia i zdrowia mienia ludzkiego. Ale moi drodzy, pozwólcie, że korzystając z tego, że jestem przy mikrofonie, chciałem podkreślić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Robię to w imieniu własnym Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego, a także w imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego na czele z prezesem Antonim Tarczyńskim i Zarządu Krajowego na czele z prezesem druhem Waldemarem Pawlakiem. Chciałem Wam podziękować serdecznie jako całej społeczności tutaj za to, że organizujecie te obchody. Że organizujecie to w sposób regulaminowy, w sposób, jak mawiamy, prawidłowy, zgodnie z regulaminem, z apelem uroczystym, z mszą świętą w kościele, z odśpiewaniem hymnu państwowego. To jest bardzo ważne. Może nie we wszystkich gminach to się tak odbywa, tak uroczyście, ale tutaj w gminie Małkinia Górna, odkąd pamiętam, zawsze i za to bardzo serdecznie dziękuję. Dlaczego? Ponieważ jest to doskonała okazja do tego, abyśmy się wspólnie spotkali, aby padły takie piękne słowa, jak tu dzisiaj padły, aby podziękować za waszą służbę, ale także, żeby pokazać społeczeństwu, że strażacy jak trzeba, to są zawsze na służbie, że strażacy to jest dobrze zorganizowany kolektyw, to jest dobrze zorganizowana drużyna, wspólnota, która działa wspólnie.